Akademicka TV UMCS na antenie TVP Lublin. Dzień dobry.
A u nas już tradycyjnie kolejna porcja samych dobrych wiadomości.
Adrianna Wilewska, studentka kierunku edukacja artystyczna, otrzymała nagrodę główną w kategorii Young Poland Single w jubileuszowej 20. edycji Ogólnopolskiego Konkursu Fotografii Reporterskiej Grand Press Photo 2024.
To najbardziej prestiżowe wydarzenie fotograficzne w Polsce. Serdeczne gratulacje.
A tymczasem w Chatce Żaka właśnie zakończyła się studencka wiosna teatralna. Również jedyne tego rodzaju wydarzenie, tym razem teatralne.
3 dni festiwalowe, 9 spektakli, warsztaty teatralne i wernisaże, kilkaset osób na widowni. Tak w dużym skrócie można scharakteryzować trzecią edycję reaktywowanego po długiej przerwie festiwalu, który po raz pierwszy odbył się w Chatce Żaka w 1965 roku. Tegoroczne hasło festiwalu to preteksty.
Widać też taką, jakby to nazwać, swego rodzaju głód, żeby tworzyć tego typu teatr. I też wielką kreatywność i inicjatywność różnego rodzaju grup, bo bardzo często te grupy same się organizują, nie mają kogoś, jakiegoś przykazu z góry, żeby słuchajcie, zróbcie taki, taki spektakl, tylko że te spektakle powstają organicznie z wartości, z potrzeb tych ludzi. I o tym chyba się najlepiej właśnie słucha.
Motywacja udziału w kulturze studenckiej w tym obszarze teatru jest bardzo różna u studentów. To nie chodzi tylko o rozwijanie kompetencji aktorskich, ale przede wszystkim to, co nam się tu pokazuje od 5 lat, kiedy badamy tą kulturę studencką, kiedy ja też obserwuję to, jak studenci działają w kulturze, to jest ta potrzeba budowania takiej wspólnotowości wokół moich zainteresowań z innymi, ale też takiego prezentacji tego, jak ja ten świat odbieram, tego, co ja chcę powiedzieć temu światu, właśnie najczęściej w dużej grupie.
Mi się wydaje, że teatr studencki to ciągle jest teatrem młodej inteligencji, i która dzieli się z różnymi jakby swoimi obawami, tęsknotami, marzeniami.
To jest taki rodzaj satysfakcji pokazujący, że coś się udało na dobre wpisać na powrót w to miejsce, bo takich prób reaktywacji teatralnych festiwali studenckich było w tym miejscu już kilka, a tutaj udaje się to po raz trzeci i w sposób taki znakomicie zorganizowany.
Podwójnym wygranym festiwalu w tym roku został Teatr Studencki Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu Antrakt, który otrzymał Grand Prix Studenckiej Wiosny Teatralnej oraz Nagrodę Publiczności za spektakl Legenda o Karmazynie. Gratulujemy!
Jak Państwo wiecie, nasz program Kwadrans Akademicki otrzymał też jedyną w swoim rodzaju nagrodę – Akademicki Laur Dziennikarski Aklaut Młodych.
Przypomnijmy, że program współtworzą zespoły telewizyjne 6 lubelskich uczelni wyższych pod redakcją redaktor Joanny Sobiechowskiej-Sosnowskiej.
Dziękując kapitule nagrody za to wyróżnienie i oddziałowi Telewizji Polskiej w Lublinie za możliwość tworzenia Kwadransa Akademickiego, jednocześnie chcielibyśmy podziękować Wam za to dzisiejsze spotkanie.
Do zobaczenia!